Ku powieści tej nakłoń ucha.
Hej, hej, witajcie wszyscy bardzo serdecznie.
Witamy. Czołem.
Przychodzimy do was z takim piłkarskim ogłoszeniem.
Tak, dziś jak widać trochę bardziej piłkarsko. Mamy dla Was propozycję spotkania, bowiem jutro, w środę, 1 września o godzinie 17:30 Gwardia Koszalin w Koszalinie, oczywiście na swoim domowym stadionie imienia Stanisława Figasa na ulicy Fałata 34, gdzie podejmowała Flotę Świnoujście. Jest to spotkanie na samym szczycie Kipsta czwartej Ligi Zachodniopomorskiej.
Na samym szczycie tabeli wszyscy tylko...
Obydwa zespoły nie przegrały jeszcze meczu w tym sezonie, mają komplet 12 punktów i mamy nadzieję na wydarzenie sportowe, ciekawe i też na fajną okazję, żeby może się z nami spotkać, porozmawiać, gdyby ktoś z was chciał pooglądać.
Tak, zapraszamy. Jeżeli ktoś chce z nami się wybrać na mecz, to bardzo chętnie jakąś małą relację, coś jak ktoś jest z okolic, bo to chyba nie ma...
Tak.
Nie.
Ja rozumiem, że nie przyjedziecie może z całej Polski na ten meczyk, ale kto jest z Koszalina okolic i chciałby zobaczyć, doświadczyć trochę piłki nożnej na tym innym poziomie, niekoniecznie reprezentacyjnym i niekoniecznie może międzynarodowym, wiecie, do Ligi Mistrzów jeszcze trochę brakuje, ale jest wesoło.
Tak, tak. No dokładnie.
Co? 17:30, 1 września.
17:30.
Zapraszamy serdecznie. Co? Będziemy się łapać gdzieś przy... Napiszcie w komentarzach, gdyby ktoś chciał wpaść.
Mhm.
Będziemy się łapać gdzieś pewnie przy kasach, przy wejściu.
Dokładnie. Zgłoście się, to się jakoś... To już się na pewno znajdziemy, bo ta sama godzina, wszyscy w tym samym miejscu, to już się znajdziemy, jeżeli ktoś zdecyduje się przyjść.
Tak. Tak. Bilety są wyjątkowo tanie, bo chyba kosztują 5 zł, niezależnie od kategorii wiekowej, wagowej i ogólnie, więc no, nie jest to droga zabawa, a co, można spędzić wesoło czas, obejrzeć piłkę.
No, albo coś w tym stylu. Czas pooglądać, doświadczyć z bliska.
Tak. Kto nigdy nie był, to polecam, bo to jest inne doświadczenie niż się widzi w telewizji.
Mhm.
No co, i całkiem przyjemnie.
Co? No pewnie. Zapraszamy bardzo serdecznie.
A po meczu, gdybyście była jakaś okazja, chęć i tak dalej, no to możemy się, wiecie, na jakieś piwko spotkać, czy na co innego, gdyby byli wielcy tutaj kibice.
Zależnie od wieku, na kole.
Ale tak.
Dokładnie.
Zapraszamy.
Także widzimy się albo słyszymy się na relacji, cokolwiek. Trzymajcie się, pozdrawiamy.
Do zobaczenia.
Ludu wierny mój, a posłuchaj.